Nie wiem, mam wystarczająco miejsca na dysku i tak będę to nagrywał, szczerze.
<sighs>
Może coś się kiedyś z tego zrobi. Właśnie, ja muszę tę skatomofobię, czy jakkolwiek to się tam nazywa.
No, mam to samo. <gasps> No i teraz jest kod.
Pokaż. Co? Jak? Co? Masz?
jeden cztery jeden pięć sześć.
jeden, cztery, jeden, pięć, sześć? jeden, cztery, jeden, pięć, sześć?
Tak.
Tak. Pokaż mi, gdzie to masz.
No kuźwa, tam gdzie było click me, to wcześniej w ogóle nie y, było tylko to click me. A teraz tam był kod. A ja tego wcześniej nie klikałem ani nic. Partner is here, you are here, okej. Y, system wentylacji. Mam.
Dobra, będziesz mi teraz musiał chyba pomagać.
Jesteś w wentylacji?
Bo... Wait, jeszcze nie. Dobra, już jestem w wentylacji. Pierwszy zakręt, gdzie muszę iść?
Mam. Okej. Y...
Bo... Czekaj, czekaj.
Mm.
Wchodzę, co nie? Wchodzę.
Czy ty masz tą mapę? <snorts>
A ona jest identyczna?
No. To jest ta sama mapa.
O. Wchodzę, no ale wiesz. Wchodzę, prawo, lewo.
Bo ja szczerze, ja jestem słaby z tych. Czekaj, jak ty byś był tutaj, to byś musiał skręcić w prawo.
A nie prosto? Prawo.
Znaczy...
Prawo i mam kolejne dwa. I mam kółko, czyli jestem na tym zerze. Czyli...
I teraz, znaczy, jak doszedłeś do tego samego boku, jak szedłeś w prawo, to idź teraz prosto cały czas.
Idę prosto. W lewo. I prosto.
Nie. I dopiero jak zobaczysz ścianę...
Nie!
Co?
Bo ty mi mówisz chyba ze swojej perspektywy, a nie odwróconej. My, my jesteśmy...
Nie, y, ja...
By the way, my nie jesteśmy z... po prawej stronie.
Ty jesteś y, zielony.
My nie jesteśmy po prawej stronie.
Y, mi, znaczy mi tutaj pisze, you are here, partner is, he, y, partner is here.
Aha.
Ja jestem czerwony. No.
Tu? Nie, nie tu, w drugą stronę.
Ty, ty jesteś zielony i wtedy ja... Dobra, wyślę ci teraz zdjęcie całej mapy i masz.
Już wyszedłem.
Żeby... Mhm. Jak to z gry?
Nie. Coś ci otworzyłem?
Yy... Nie wiem, słyszałem taki dźwięk.
No właśnie. They are... They are Foster watching? They are Foster... Okej.
Are correct.
Nie wiem, tu odpadł jakiś kafelek ze sufitu.
Góra... Wait. Dół, góra, dół. Góra, dół. Who is in control?
Mogę te skrzynki przesuwać.
Masz? No i... Kurwa, no to wejdź w nie. Przejdź przez te wenty.
No. Ale jak je otworzyć?
Nie masz otworzonego wentu?
One są zamknięte. Nie. Mam zamknięty.
A teraz?
No nie.
No bo ja nie mogę nic zrobić.
To jedynie kafelek odpadł z sufitu. Tu nie ma jakichś kontrolek czy czegoś?
Ale masz jakiekolwiek przejście inne poza tym?
Czekaj. Nie. Tu dosłownie jest tylko ta wentylacja, na, przez którą widzę. Czekaj, zobaczę, czy są jakieś kontrolki, bo się-
Bo te click me, możesz tam wpisywać rzeczy, co nie?
No.
Weź tam wpisz Foster. P O S T R.
Ale w miejscu tego kodu, czy gdzie?
Te click me.
E, nie, nie mogę tam pisać. Wiesz, co się stało?
Na...
Wcześniej się zbagowało, bo tu ogólnie nie, nie, nie mogłeś
Nie mogłeś pisać, tylko no właśnie widzę, że kliknąłeś i jest the code is coś tam, coś tam.
go pisać.
Ja pierdolę. Nie mogliśmy tego zrobić przez buga jebanego. Ty to rozumiesz? Nie mogliśmy przejść tego, bo był błąd kurwa gry.
No.
Wiesz co? Z W, daj mi sekundę. Eee, dobra, jestem.
A ty już gdzieś tam wlazłeś?
Nie, dalej stoję w, poko- stoję w pokoju. Nie widzisz mnie?
Ja musiałem przycisk kliknąć, żeby otworzyć tego wenta.
Ja pierdolę. No dobra, no.
O kuźwa.
Co dalej?
Szczerze, nie wiem.
Masz takie jakby przyciski góra-dół? Czy coś takiego?
Mogę wejść drabiną do wentylacji. Mam pokój, gdzie jest pełno kartek.
Mhm.
Są takie deski drewna.
No.
Są tu te kontakty.
Tak.
Mam jedne drzwi, które są zamknięte. Drugi jest ka- taki, wiesz, caution, że tu ten... Że i tam są takie beczki y, radioaktywne.
No.
Z, ze śmietnikiem, który jest ma recykling i mogę jeszcze wejść tam do góry do... I jeszcze tu mam taki jeden pokój, który jest zamknięty. Mam tu cztery rury jeszcze przy tym. Teraz wejdę tam do wentylacji, co?
No idzie do wentylacji. W dół musisz iść jakoś.
Okej, tu mogę teraz... Mam tu, mam, mam tu pędzel z farbą.
No.
Mam tu jakąś czerwoną strzałkę, że muszę iść tam. Mam drugi pokój, gdzie jest pełno wszystkiego. Mam tu jakieś cztery dźwignie.
Okej. Dół, pierwsza na dole. Pierwsza do dołu.
No.
Druga do góry.
No.
Trzecia do dołu.
Trzecia.
I czwarta do dołu. Dzięki. Jest. Otworzyło się.
Co teraz?
Mam przejście dalej. Mam jakieś drzwi, właśnie czerwone te.
Musisz nacisnąć...
Coś czerwone.
Musisz nacisnąć czerwony przycisk. Czy tam ja, ja, a nie, ja muszę.
Emergency elevator.
Chyba.
Well, ja jakoś muszę właśnie się dostać na... Nacisnąć przycisk emergency. Wait, ja mam jeszcze jeden przycisk jakiś.
Ja mam jakąś czerwoną farbę.
Touch to activate the button. Nacisnąłem coś.
Co?
A.
O co biega?
Uruchomiłem jakieś coś.
Ale co to robi?
E, pudła mi daje. Tylko nie wiem, czy mogę je w ogóle jakkolwiek ruszyć.
No bo... Jakby pudła, czy gdzieś ci się pudła może pojawiły? Co to był za dźwięk?
Coś ci otworzyłem?
Coś był za dźwięk, ale...
Bo kliknąłem na jakiś przycisk.
Kliknij na niego jeszcze raz. Czy nie możesz?
Nie mogę, bo już go kliknąłem.
Nie, nie mogę już tego kliknąć kolejny raz.
Aha, i mi się teraz strzałka zmieniła, że muszę się wrócić. Oj, teraz mogę wejść tam, gdzie były te takie beczki.
No. Okej.
Są dwa spadki. Ja pierdzie, jak się przestraszyłem.
No. Coś możesz tam zrobić?
Mam, mam dwa spadki.
No.
No, mam dwa spadki.
Coś nacisnąłem.
Wentylację otworzyłeś. Chyba, bo nie wiem, czy ona była otwarta. Ale ja do niej się nie mogę dostać.
Nie wiem. Sobie coś otworzyłem. Do you trust your...
Aha, to musisz przyjść do mnie.
Do you trust your partner? Ask him how he got the axe.
Czekaj na chwilę. Jestem.
E...
Halo?
Mam tak, przeczytam ci. Do you trust your partner? Ask him how he got the axe. Masz siekierę?
Jakoś zdobyłem.
Masz siekierę.
Znaczy, mam.
Ale wiesz, jak zdobyłeś?
Bo jakby... Yy, jak byłem w tym pierwszym pomieszczeniu, co tam y, mi była ta mapa,
Tak.
to jakby gdzieś poszedłem i nagle mi się wi- w- na, po, gdzieś skakałem sobie po tych półkach i nagle mi się wyświetlił taki komunikat, że ten, że mam siekierę.
Mhm. Mhm. Dobra. He or she can kill you. What is this place? The right hallway is on the monitor. Wydaje mi się, że coś jest zepsute.
Masz jakiś monitor?
Tak, mam monitor. Ale wydaje mi się, że jest znowu coś zepsute, bo mogłem wpisać, co chciałem tam.
To co, ryzykować?
No.
Lewy czy prawy?
Prawy.
Chyba dobry.
Co ty zrobiłeś?
Kliknąłem przycisk.
Okej, mam przejście.
Jestem teraz...
Otworzyło mi się przejście.
Jakąś wentylacją idę. Mi się też otworzyło. Może też masz czarny ekran?
Tak.
O!
Subject use em- emergency, emergency exit to escape?
To escape.
Anxiety creator.
Chyba to są kilka endingów.
Chcesz spróbować to jeszcze raz? Sprawdzić, czy jest inny jakiś ten?
Mm. Można, mogę spróbować drugą dziurą.
No.
Chociaż to jest randomized. Może na inny dzień, co?
Tak, kiedy indziej. Dawaj teraz ten Nulxiety. Co ty na to?
Spoko, ale to chyba taka ostatnia giera będzie.
Mhm. O Jezu, dołącz do mnie.
Czekaj, bo mi się Roblox zbagował, nie mogę wyjść. Nie. Znaczy, już tego Nulxiety nie muszę nagrywać, jak, jak ty będziesz mieć.
Mm. A to jest z jednej perspektywy wszystko?
Mhm.
Okej, dobra. To nie musisz.
Czekaj. Muszę menedżerem zadań wyłączyć Robloxa.
Bro.
Bo... <laughs> No, wyłączyłem. W ogóle trzeba by było kiedyś to Doors przejść. Drzwi.
<laughs>
Bo są... O, i już mam, mam s- w ogóle mam sposób na, na ten, wiesz, na ten ogród.
No.
To, to jest tak proste. Wystarczy, że dasz sobie grafikę na jeden, na jedną kreskę.
No.
Że na najniższy.
Mhm.
Wiesz co, to by wypadało w dużo osób to grać. Spróbuj jakiś większy serwer znaleźć, co?
Tą grę?
No. Okej. <laughs> Nie ma większych serwerów.
Mówisz, to największy?
Jeden ma, jeden ma pięć osób, a drugi ma sześć z tobą. Czy w sto osób to miało największy sens?
Mm.
Dobra, to chodź już.
<laughs> Pięć graczy, dobra. pięć na sto.
E. W sensie, bo ja najpierw chciałem w Nullwork grać, a nie Nullxiety. W sensie w Nullxiety, a nie Null. Tak, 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 Nullwork.
O. Witam.
Our name is Null. Five people are here. Mówię, ja najpierw w Nullworka chciałem grać. Your name is...
A to to jest, to jest ten.
To jest... Nullwork to jest kontynu...
Sequel.
Tak, to jest kontynuacja do Isolatora.
A.
Looks like you're playing with your friend. Ruda pandziory... Pandziorka i ty. Your account was created two thousand two hundred sixty-seven days ago. You are a Roblox veteran. Kiedy ty... Kiedy, ile tam ci pisało, że zrobiłeś dni temu?
tysiąc trzysta dwadzieścia cztery dni temu.
You see, we know almost everything about you. No to nieźle. No to mam prawie dwa razy starsze konto od ciebie. We need to choose the strongest player for the experiment.
To jest, to jest moje czwarte konto.
We'll choose you if you don't.
Bo
Co? If you don't? Die. Okay.
wiesz, co ci powiem?
No.
No a to po tym dialogu.
Dobra. Anyway, you have three, li three lives. Good luck. Ciekawe, kto ma tu z tego serwera najstarsze konto, czy to ja. Jak coś, jestem w rogu pokoju.
Y, to jest moje czwarte y, ten konto, ponieważ miałem trzy. To dosłownie jeszcze grałem na telefonie, bo jeszcze nie mam w ogóle laptopa ani nic, więc to już było mega stare konto. Miałem takie eventowy, darmowy item, jak na przykład tarcza Kapitana Ameryki, ale zapominałem haseł do tych kont, jak byłem mały.
Mm.
Więc no to jest moje trzecie czy tam czwarte konto.